Cześć, witajcie na naszym firmowym kanale. Dzisiaj, mam nadzieję, będzie szybko i konkretnie. Mamy do przedstawienia kolejną naszą realizację dla jednego z klientów. Jest to realizacja przemysłowego magazynu energii dla firmy produkcyjnej. Magazyn składa się z 6 inwerterów Quattro 48 na 15 tysięcy oraz skromnego, przygotowanego pod rozbudowę magazynu energii o pojemności 50 kWh. Z całym tym systemem współpracuje instalacja fotowoltaiczna, która także jest w kilku miejscach na terenie zakładu. Część paneli jest zamontowanych na dachu biura, część paneli jest zamontowanych obok hali na takiej dosyć ciekawej konstrukcji, dosyć pionowej. Jest też instalacja zwykła gruntowa. Mamy na tej instalacji dwa inwertery sieciowe Froniusa. Mamy inwerter SofarSolar oraz na instalacji gruntowej jest zamontowany taki dosyć nowy inwerter Froniusa, model Verto. On charakteryzuje się tym, że ma 4 wejścia niezależne MPPT. Co tutaj takiego ciekawego na temat tej instalacji? Mamy taką listę kompatybilnych inwerterów fotowoltaicznych, które współpracują z Victronem i komunikują się po Modbusie z Victronem. Dzięki temu możemy sterować ich mocą, nawet w przypadku połączenia z siecią. I kilka osób na początku, jak wyszedł ten Fronius Verto, miało problem z tym, żeby skonfigurować go w taki sposób, żeby współpracował z instalacją Victrona. Okazuje się, że to wcale nie jest taki problem. Trzeba pamiętać o tym, żeby w konfiguracji Froniusa włączyć coś, co nazywa się Solar API i w tym momencie już Fronius jest widoczny dla Victrona i daje sobą sterować po Modbusie. Więc pamiętajcie o takiej drobnej rzeczy, jeżeli byście mieli Froniusa Verto i chcieli go w instalacji z Victronem, nie martwcie się, nie przejmujcie się w ogóle, to będzie działać i działa bardzo dobrze. Dzisiejszy odcinek będzie znowu takim odcinkiem kręconym z ręki. Tym razem nie jestem sam, jest ze mną Paweł. Wybraliśmy się do wspomnianego wcześniej klienta po to, aby zamontować jeszcze kompensator mocy biernej, który będzie współpracował z całą instalacją elektryczną budynku. I przy okazji stwierdziliśmy, że nagramy jeszcze krótki materiał taki po montażu, jak wygląda magazyn energii, z jakich komponentów się składa. Dużo nieśmiesznych żartów, więc zapraszam do obejrzenia tego materiału.
No dobra.
Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej firmie produkcyjnej. Niestety nie mogę powiedzieć, jaka to jest, ze względu na anonimowość, chęć anonimowości, ale wykonaliśmy kolejny magazyn energii. Jestem z Pawłem, który poopowiada trochę o tym magazynie.
No to powiedz mi, co mam powiedzieć, bo
Powiedz proszę, na tle czego stoisz.
tyle magazynów, tyle systemów.
Tak, mamy trochę tych realizacji za sobą i teraz wszystkie szafy są białe. <laughs> To jest taka nowość?
Bardzo mi się to podoba też osobiście, chociaż moja estetyka nie jest zbytnio wymagająca. Poczucie estetyki, natomiast porządnie to wygląda. To jeżeli chcesz, żebym szybko przeleciał, no to mówię tak, że fajne szafy dostarcza nam Eaton. Jeżeli chodzi o to szafę, to to jest szafa nie Eatona, ale też kolorystycznie praktycznie trafiona. Mamy tutaj na razie skromnie, bo nie wiem, czy wspominałeś, jest to tylko 50 kWh. Aż się prosi o rozbudowę. Dla takiej fabryki łamane przez zakład produkcyjny te 50 kWh to tak do 22, do 23 może wystarczyć. W zależności od tego, jak jest obciążenie. Zmiana jest do 22, druga zmiana, więc tutaj koło właśnie 22 ten bank się kończy. No i spokojnie tam jeszcze nocne zużycie. Jak patrzymy już w VRM, obserwując ten system od dłuższego czasu, zużycie jest tak około 150 kWh na noc, więc tak, więc spokojnie jeszcze takie dwie szafy tutaj fajnie zdadzą egzamin i pozwolą praktycznie nie kupować energii w sezonie w ogóle z sieci w sezonie i też troszeczkę już poza sezonem, z tego względu, że ilość źródeł wytwórczych w tym systemie jest dosyć pokaźna.
Na noc, tak? Czyli 8-10 godzin. No bo mamy tam za tobą jest jakiś sofar, ale mamy tutaj też Froniusy, tak?
Tak.
Dwa Froniusy.
Tak, to są dwa Froniusy Symo o mocy każdy 20 kW, natomiast z nimi współpracuje fotowoltaika o mocy łącznej 49,85 kW, więc mamy 50 kW. Wcześniej na drugim przyłączu był sofarek.
Sofarek, a jakiej tam jest? To jest...
Tam jest, on jest 15, ten sofar jest 15, natomiast do niego jest podpięty naprawdę fajnie, fajnie, bardzo dużo paneli, ponad 20 kW z tego, co wspominał mi tutaj właściciel. Także bywają takie momenty, że na tym sofarze 15 w konkretnych przedziałach czasowych, godzinowych non-stop widzimy nawet 16 kW na linii płaskiej.
Okej.
No, możemy też w VRM-ie pokazać Widget od Sofara, jak w słoneczny dzień on po prostu ładuje.
Kiedyś się dało Sofara podkręcić, co? Z szóstki zrobić ósemkę, jakimiś zworkami i coś tam ludzie na YouTubie kombinowali, no.
Tak? Tak, tak?
Coś takiego, no.
No bo to wiadomo, że stare KTLX-y G2 to była jedna ta sama buda na innym sofcie.
Aha, i tu mamy standardową, piękną zabudowę w szafach i tonka.
Tak, tu są szynoprzewody. Bardzo fajne, ciepłe, przyjemne w dotyku.
Aha, i tutaj mamy szafkę, rozdział elektryczny, no to tutaj jest trochę, tu chyba w każdym zakładzie, w każdej fabryce jest trochę inna specyfika i są trochę inne wymagania, bo widzę, że tu akurat jest ręczny przełącznik, tu widzę na dole jest automat.
Jest troszkę... Tak. Tak, tutaj na dole zrobiłem automat z tego względu, że tutaj mamy dwa przyłącza. I jednym z wejść, jak tutaj zobaczysz na tym urządzeniu, tak, Sokomek Atys PM, on jest chyba 63 amperowy, tak, 63 ampery.
To jest sokomek? Czy co to jest sokomek?
I mamy tutaj dwa źródła, jedno źródło, drugie źródło, no i odbiory. Odbiorami są biura oraz falownik fotowoltaiczny Sofar. Natomiast dwa źródła zasilania. Jednym źródłem jest, tą jedynką jest licznik biur, bo są tutaj dwa przyłącza, biura i fabryka, i zakład produkcyjny. A druga to jest wyjście AC-out 2 z magazynu energii. I ten przełącznik został przeze mnie skonfigurowany w ten sposób, że to wejście ma priorytet. Jeżeli tutaj się pojawia napięcie, te odbiory stąd są zasilane właśnie z tej sekcji. Może tak za blisko ręce tam trzymam przy tych, co prawda zaizolowanych przewodach.
Nie no, elektryka prąd nie tyka.
Tak, więc tutaj te odbiory są zasilane albo z tego wejścia, albo z tego wejścia. Z tego względu, jeżeli zasilimy je z Victrona AC2, tym samym tutaj, na tym przyłączu fabryki funkcjonuje i fotowoltaika Sofar, jak i biura. W tym samym przyłącze biurowe jest w ogóle nieobsługiwane, a cel jest tego taki, że to przyłącze magazynowe jest o wiele większej mocy, to przyłącze fabryki jest o wiele większej mocy, jest o wiele bardziej stabilniejsze napięcie. Tutaj ten Sofar się wyłączał, zawsze były narzekania, że tam trochę słońca wyjdzie, on się te 15 kW,
Wysokie napięcie, tak? Od sieci było.
tak, 200, ponad 253 V. Biura też właśnie wtedy miały tym samym wysokie napięcie. No trzeba było sobie poradzić i przełączyć całe źródło wytwórcze na zakład produkcyjny. I teraz mamy stabilne napięcie. W ogóle w tym roku Sofar praktycznie ani razu się nie wyłączył ze względu na zbyt wysokie napięcie. A te przyłącze jest praktycznie nieużywane, jest takie powiedzmy rezerwowe sobie. Jak my na przykład robimy to jakieś prace serwisowe, niedługo będziemy rozbudowę wykonywać, czy jak dzisiaj na przykład dokładaliśmy do systemu kompensator mocy biernej, czy jakiekolwiek tam modyfikacje w systemie, w tym momencie wyłączamy magazyn energii, on automatycznie przełącza nam biura na przyłącze biurowe i wtedy tutaj Niezależnie sobie pracuje.
Okej. Czyli jeden licznik mamy od Sofara ET340, a ten drugi co opomiarowuje?
Opomiarowuję też tutaj biura.
Aha.
Biura są opomiarowane i też są wskazane jako AC load w systemie. Też tak to zrobiłem, że na tych stykach pomocniczych, taki fajny patent może innym instalatorom Victrona się przyda, że na stykach pomocniczych puściłem sygnał jeden od RS-a z biur, akurat nie z biur, tylko akurat z Sofara. Żeby po prostu jak Sofar, tak, żeby nam się kalkulacja nie kiełbasiła, <laughs> z tego względu, że jeżeli mamy ten Sofar produkuje na przyłącze biurowe, on nie powinien być monitorowany i widzialny u nas w systemie, a z racji tego, że to jest urządzenie proste, analogowe, więc możemy je tylko tak jakby, znaczy analogowe, proste, bez jakichś Modbus TCP, nie może, musimy je fizycznie komunikację rozłączyć, więc tutaj jeden z sygnałów jest przez styki pomocnicze, które zmieniają swój stan w zależności od połączenia, od pozycji wału.
Kalkulacja się zgadzała. Fizycznie rozłączyć. Mhm.
Więc wał się przerzuca, na przykład teraz jest na dwójce, czyli lecimy z magazynu energii, jak on się przełączy na jedynkę, tutaj ten styk jest rozwarty, tym samym <laughs> tracimy komunikację i Sofar nam nie przestaje zaburzać bilans energetyczny na magazynie właśnie.
Okej. No dobra, czyli ile w sumie tutaj będzie fotowoltaiki? To będzie
No i tu jest właśnie fajnie, bo tu jest grubo po bandzie, tu się nikt się tutaj w tańcu nie bawi. <laughs> Tutaj jest fotowoltaiki ponad stuwa.
czyli 6 quattrosów, 15, 72 kW mocy czynnej na rozładowaniu.
Mhm.
Pamiętajcie też, że Quattro ma ładowarkę 200-amperową, więc tam ładowanie do akumulatorów jest trochę mniejszej mocy, około 10 kW per sztuka. 50 kWh pojemności obecnie, będzie rozbudowa prawdopodobnie pewnie do 150, tak? Około jeszcze dwie szafy.
No tak.
Jakiś wiatrak? Nie, na razie. <laughs> Znaczy tu turbina.
Wiesz co, tu jest o tyle fajnie.
Że tu wieje. <laughs>
Nie, tu jest o tyle fajnie, że tu są na tym liczniku właśnie firmowym i to też był taki case. Licznik firmowy jest jeszcze rejestrowana mikroinstalacja na zasadach tak zwanych
Prosumenckich, starych, net meteringu.
net meteringu, tak? Więc oprócz tego, że mamy magazyn, który nam bardzo fajnie optymalizuje autokonsumpcję, minimalizuje eksport do sieci, plus daje nam backup, to jeszcze mamy tutaj tak zwany <laughs> magazyn wirtualny, więc tutaj myślę, że problem z ciepłem w zimę nie jest aż tak bardzo skomplikowany z tego względu, że możemy tutaj ten nadmiar energii wykorzystać, odebrać, a będzie on taki solidny. To ja zamykam drzwi. O, pyk.
Dobra. Ciach.
I jest bezpiecznie, nikt tutaj nie wejdzie. Kluczek jest zabrany, to jest tylko wentylacja, tak? Tutaj chodzi o to, żeby tutaj żaden przypadkowy użytkownik do szynoprzewodów się nie dobrał. Zamykamy, przekręcamy.
I klucza nie łamiemy, bo jest ciężko go dostać.
Powiem Wam,
No tak, jest to fajniejsze rozwiązanie, bo można tutaj, zobacz, na środku pomieszczenia oczywiście z odpowiednim przemyśleniem, daje nam potencjał tutaj na rozbudowę na kolejne 90 kVA, a na ścianie już byśmy się po prostu zgubili we własnej głowie.
tak, no montaże na ścianie,
Także tego typu montaż daje nam taką możliwość, że najlepszy system, jeżeli chodzi o magazynowanie energii, takiej właśnie do 200 kW, czyli właśnie na Victronie, no to jest najlepszy system, tak?
tak, ja tutaj,
To nie to, że to jest nasze, tylko po prostu to jest obiektywna informacja. Można go wtedy zaprząc jeszcze do takich dużych systemów, żeby on pracował na moce rzędu tam 200 kVA, bo naścienny montaż 12 quattro z tymi przewodami, kurczę, fuzami, bez busbarów od strony prądu stałego.
tak, fuzami dwa razy, tak.
Raz, że to jest bardzo skomplikowane w montażu, dwa, w eksploatacji też to nie jest optymalny montaż naścienny tego typu systemu. Kto spędził 2 miesiące w takim pomieszczeniu technicznym, kablując takiego Victrona, tak jak na przykład my, to ten ma taki odpowiedni, ma fobię <laughs> związaną z tego typu potem kolejnymi przedsięwzięciami i od razu podejmuje dalszą optymalizację. Także montaż naścienny systemów na 6 quattro to jest jeszcze taka już moim zdaniem ostateczność. Jeżeli ktoś rozważy jakiś 9-kwatrowy system, to raz, że nawet jak instalator go zapewni, że to będzie coś mega fajnego i on to zrobi, to optymalnie, obiektywnie to jest już słabe rozwiązanie tego typu montaż naścienny. Ta ilość kabli, tam jest bardzo dużo błędów, które można popełnić, na przykład nierównej odległości przewody AC zasilające inwertery. Wszystkie przewody muszą być już równej odległości, rezystancja przewodów i po stronie prądu przemiennego, prądu stałego musi być taka sama. I jak widzę, jak na przykład nadmiary przewodów są gdzieś zwijane, chowane w jakichś korytach przez jakichś instalatorów wiktronowskich. Co prawda to nie jest pętla indukcyjna wówczas, jak taki przewód <laughs> zwinięty leży w korycie, natomiast on się sam grzeje, tak jakbyś po prostu przedłużacz jednofazowy wziął, podpiął i zaczął używać jakiejś nagrzewnicy 2-kilowatowej albo jakiegoś innego urządzenia kilkukilowatowego. Ten przedłużacz po prostu za chwilę się stopi.
Pokażę Wam jeszcze, jak ta instalacja pracuje w VRM-ie. Jesteśmy, no co prawda jest już 17:30 i pogoda jest taka trochę średnia. To jest nasza instalacja, zasłonięta oczywiście nazwa klienta ze względów prywatności. Jak widzicie, jeśli chodzi o obciążenie, no to w firmie produkcyjnej, która pracuje tutaj na kilka zmian, obciążenie utrzymuje się na poziomie 40, w okolicach 40 kW w dniu dzisiejszym.
Pobieramy energię z sieci. Z tego względu, że magazyn energii nie jest zbyt pokaźnych rozmiarów, to bardzo szybko nam się ładuje. Tutaj praktycznie od godziny, jak widać, może zjadę na dół, od godziny 6 do godziny 11 już mamy bank nabity na 100%. Następnie mamy baterie naładowane na 100% i wysyłamy energię do sieci oraz jak już nam ta energia z paneli słonecznych zanika, rozładowujemy baterię od godziny 17 do godziny 21. Więc tak jak powiedział Paweł, przydałoby się rozbudować trochę pojemności akumulatorów tak, aby chociaż dotrwać do tego wieczora, jeśli chodzi o zużycie energii. Patrząc na szczegóły, no to widzicie, 814 kWh dzisiaj wyprodukowały nam wszystkie trzy instalacje fotowoltaiczne. Konsumpcja na poziomie 775 kWh. No i widzicie, z sieci zostało pociągnięte 170 kWh, a do sieci, z tego względu, że baterie były już w 100% naładowane, a nadal występowała nadwyżka produkcji, wysłaliśmy 195 kWh, czyli te dwie wartości moglibyśmy tutaj jeszcze zmniejszyć poprzez zwiększenie pojemności magazynu energii. Jak to wygląda w ujęciu miesięcznym ostatnich 30 dni? Widać, że tutaj z fotowoltaiki 17,5 MWh wyprodukowane, skonsumowane 18,5 MWh oraz w godzinach, w których nie mamy produkcji ze słońca i akumulatory także są rozładowane, pobieramy z sieci 6000 kWh, a wysyłamy z nadwyżek 4700, więc te dwie wartości jeszcze są do optymalizacji. Natomiast system pracuje naprawdę bardzo, bardzo ładnie, jeśli chodzi o ładowanie i rozładowanie na odbiory. Pamiętajcie, ja tutaj wrzucę takie wykresy, jeśli chodzi o baterie, akumulatory Pylontech, firmy Pylontech US5000, to mamy wykresy mówiące nam o tym, jak wygląda żywotność akumulatora w zależności od po pierwsze temperatury pracy, po drugie głębokości rozładowania i po trzecie mocy ładowania. To są bardzo ważne trzy parametry, które wpływają nam na żywotność. I teraz jeżeli będziemy akumulator ładować od 10% do 100%, czyli w zakresie tego DOD, Depth of Discharge 90%, to ta żywotność będzie nam się skracała. Jeżeli będziemy pracować akumulatorem na przykład tylko do 20%, czyli zostawiamy w akumulatorze pewnego rodzaju bufor, no to wtedy ta żywotność nam się będzie zwiększać. To samo jeśli chodzi o prądy ładowania. Im większym prądem ładujemy akumulator, tym krócej on będzie żył. I to, że producenci pokazują nam na kartach katalogowych ilość cykli, które ten akumulator może przepracować, to jest to oczywiście ilość cykli przy założeniu producenta stałej temperatury i pewnych warunków ładowania, rozładowywania. Można sobie tę ilość cykli oczywiście wydłużyć, jeżeli będziemy odpowiednio dbali o te akumulatory, czyli nie rozładowywali ich tak głęboko i przede wszystkim nie tak dużym prądem. Jeżeli mamy akumulator o pojemności 5 kWh i będziemy go maksymalnym prądem ładować 5 kW, w tym przypadku akumulatora Pylontech 100 amperogodzinowego to będzie prąd 100 A, no to współczynnik mocy do pojemności wynosi 1. To się ogólnie branżowo mówi, że 1C, czyli współczynnik mocy do pojemności jest 1 i ładujemy go maksymalnym prądem. Jego żywotność będzie spadać. Jeżeli będziemy ładować 0,5C, czyli akumulator 5 kWh prądem mocą 2,5 kW, czyli stosunek tej mocy do pojemności jest 1 do 2, to ładujemy go 0,5C i ta żywotność tego akumulatora będzie się wydłużała. Jeśli chodzi o temperaturę, to optymalna temperatura w granicach 25 stopni. Jeżeli akumulator będzie pracował w temperaturze 10 stopni, to zgodnie z wykresami przedstawionymi przez producenta ta żywotność będzie się odpowiednio spadać. Jeżeli akumulator będzie pracował w temperaturze 40 stopni, tak samo ta żywotność może być krótsza po prostu. To było krótka wstawka na temat żywotności akumulatorów. No i tyle. Dzięki Wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie oczywiście subskrypcję, dajcie łapkę w górę, bo to pomaga naszym zasięgom, pomaga temu, żeby te nasze materiały o tym, co robimy i jak to robimy, trafiały do szerszego grona osób. Mam nadzieję, że zainteresowanych osób tematyką magazynowania energii, inwestowaniem w źródła OZE. Tymczasem zapraszam Was na następne nasze materiały i do zobaczenia. Cześć!